Witaj, świecie. Witaj, przyjacielu, przyjaciółko moja. Zapraszam Cię dzisiaj na medytację. Dzisiejsze przesłanie to słowa: pozwól sobie być sobą, a innym być innym. Usiądź wygodnie i zamknij swoje oczy w tej przestrzeni, w której jesteś, by poczuć się zaopiekowaną, zaopiekowanym, przytulonym przez wszechświat. Skup się na swoim oddechu, na tym malutkim, zielonym światełku, które masz w sobie. Oddychaj powoli, weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Pozwól sobie. Nic nie musisz. Oddychać zawsze. Twój oddech jest tak jak promyk słońca, który ciebie ogrzewa. To życie. To świadome wybieranie tego, co najlepsze. Pozwól sobie być. Być tu i teraz. Być i wsłuchać się w naturę. Po prostu być. Ale pozwól sobie być sobą. Być sobą autentyczności. Jaki jesteś naprawdę? Tym światłem? Czy mgłą, czy falą, czy kroplą rosy? Czy kwiatem, czy trawką, czy drzewem? Kim jesteś naprawdę? Czy jesteś żywiołem ognia, powietrza, wody, być może ziemi?
Wsłuchaj się w siebie, kim jesteś naprawdę. I pozwól sobie być. Trwaj w autentyczności, w swojej prawdzie. I pozwól innym być innym. Po prostu takim, jakim jesteś. Jaki on jest i ona jest. Nie sabotuj siebie. Odpuść żal, smutek i wszystko, co ci nie służy. Jesteś miłością. Jesteś pięknem. Poczuj, jak wszechświat troszczy się o ciebie i po prostu żyj naprawdę tym, kim jesteś. W sobie, z sobą. Niech się darzy.